Siemanko, z tej strony Kuba z kanału Harcerski Survival. I bardzo prosiłem o ten film, więc przedstawię wam moje EDC. Od ostatniego materiału o EDC, czyli puszka survivalowa, minęło mniej więcej 2 miesiące, 2,5. A od mojego ostatniego EDC, które noszę ze sobą, minęło no, prawie 8 miesięcy, więc to dość sporo i dość sporo rzeczy się zmieniło. Więc może zaczniemy od takich podstawowych rzeczy, które każdy nosi przy sobie. Więc po pierwsze, no jest to telefon, tym razem już jak widać zmieniony. Wcześniej był to Samsung Ace, a teraz jest to Huawei P8 Lite. Jak widzimy, patriotyczna tapeta, podstawa, no i takie ładne tylne opakowanie również z husarią, bo jak można podejrzewać, jestem patriotą, staram się nim być. Pod spodem mam 10 zł, no tak na jakieś drobne wydatki. Więc jak mogliście zauważyć, która jest godzina, jest godzina 23:20 i o tej godzinie nagrywam ten film, bo nie mam kiedy to nagrywać, ale czegoś nie robię dla widzów. Więc pierwsza rzecz jest to telefon, chyba ostrość. Kolejną rzeczą, którą każdy nosi przy sobie, jest portfel. Portfel jest to, też się również zmienił, jest to Baribal. Baribal powinniście już go kojarzyć z unboxingu. I co ja tutaj noszę? Więc jedną, no to noszę te takie podstawowe rzeczy, jak jakieś karty, i więcej kart, jakieś jeszcze więcej kart. Wiadomo, jakąś kasę, drobniaki, ale z takich ważniejszych rzeczy to jest ołóweczek z taniego marketu budowlanego. I co tutaj? Tutaj jest jedno z takich ważniejszych rzeczy. Więc po pierwsze mam tutaj chusteczkę do okularów, którą używam też jako chusteczka do telefonu. Drugą chusteczkę, bo mam dwie sztuki. Ojej, to się tutaj... No, to przejdziemy zaraz dalej. Nożyk, który powinniście kojarzyć z unboxingu. Nożyk to jest taki do podstawowych rzeczy, typu otworzyć coś lub coś rozciąć. Nie jest jakiś wyczynowy nóż, ale no za takie pieniądze, za jakie ja je kupiłem, jeszcze sprawuje się. Siedzi sobie ładnie w portfelu, nie zajmuje dużo miejsca, więc plus. No i kolejną rzeczą już, którą mogliście zauważyć, są plastry. Plastr tutaj jeden się zagiął, a są plastry dwa. I właśnie nożyk też służy do tego, żeby je rozciąć. I jeszcze jedną z ostatnich rzeczy. Karta survivalowa, recenzja była na kanale, zachęcam Was do wejścia w ten filmik.
I ostatnią rzeczą jest pendrive. Na pendrive znajdują się takie podstawowe rzeczy. Więc kolejną rzeczą jest portfel. Portfel. Następną rzeczą, którą każdy nosi przy sobie, są klucze. No wiadomo, klucze od domu, z szafki w szkole. Może na razie żadnego bryloczka, ale myślę, że uda się jakiś ładny załatwić. No, a na razie mi to wystarcza. Następną rzeczą, jaką noszę przy sobie, jest zegarek. Jest to zegarek Casio. Niezmiennie. Właściwie nie pamiętam, czy go pokazałem w tamtym filmie, ale mi się wydaje, że tak. Niezmiennie. Bardzo dobrze się sprawuje. Wytrzymuje do około 10 metrów pod wodą. Więc naprawdę bardzo fajny zegareczek. Kolejną rzeczą jest nożyk. Tym razem jest to Sanrenmu 710. Był to Opinel, ale zmieniłem go sobie. Naprawdę bardzo fajny nożyk, fajnie się spisuje. Recenzja będzie na kanale. Kolejną rzeczą jest latarka. Latarka taka zwykła z bazaru. Nie jakieś nie wiadomo jakie. No, zwykła bazarówka. Żeby nie było jej szkoda. Zapalniczka. Zapalniczka Zippo. Film również jest na kanale z unboxingu jej. Zapalniczka, no wiadomo, jakieś źródło ognia. Nie palę oczywiście. Za młody jest na palenie, ale też nie ma zamiaru palić. Ale ogień, źródło ognia zawsze może się coś przydać. Kolejną rzeczą, którą zauważyłem, że noszę przy sobie, są słuchawki. Właściwie z nich się nie ruszam z domu, czy to w kieszeni, czy na uszach. Po prostu bardzo lubię sobie słuchać muzyki. I ostatnią, największą rzeczą, którą właściwie nie noszę tyle po kieszeniach, co w jakimś plecaku, jest zeszycik. I co my tutaj mamy? Mam tutaj ładny rozpis, no dopiero zaczynam go nosić, ale mam tutaj rozpis takich podstawowych rzeczy. To był akurat rozpis dnia, co mieliśmy nagrać. I tu mamy ładny rozpis, no to jest mój prywatny notesik, więc tu są też takie inne rzeczy moje. I też rozpis, jak widzimy, filmów. I tu moje EDC, część trzecia, co noszę na co dzień, właściwie możemy za chwilę odznaczyć.
I to jest właściwie na tyle do niego, dlatego noszę też ołówek, żeby tutaj sobie coś zapisywać. Właściwie to było na tyle, tylko tyle rzeczy noszę po kieszeniach. Ktoś może powiedzieć tylko, ktoś może powiedzieć aż. Ale nie powiedziałem, gdzie to noszę. To noszę w kieszeni spodni. To jest bardzo że zawsze noszę w plecaku. Klucze w spodniach. To na ręce lewej. Senem 710 noszę w prawej kieszeni w kurtce. Te dwie rzeczy noszę w lewej kieszeni w kurtce. Słuchawki noszę również w spodniach koło telefonu i to noszę również w kurtce, ewentualnie w plecaku. Więc no tyle. Zachęcam Was do postawienia lajka pod tym filmem. Mam nadzieję, że film Wam się bardzo spodobał. Zachęcam Was do wbicia na Facebooka, postawienia lajka. I no. I to było na tyle. Do zobaczenia. Cześć!